Zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, to chciałabym się Was zapytać, żebyście napisali w komentarzu, czy da się popisać ołówkiem. Jestem naprawdę ciekawy, co na to pytanie odpiszecie. Moja odpowiedź dotychczas była nie, ale więcej o tym w dalszej <laughs> części odcinka. Na koniec filmu się dowiecie. Dzisiaj robimy Q&A. Na linii jest montażystka, ponieważ czytając te pytania zobaczyłem, że jest parę pytań właśnie jej dotyczących, więc odpowiem dzisiaj, jakieś wybiorę, ponieważ Q&A będzie podzielone na dwie części. Drugą część zobaczycie, jeżeli wbijecie, nie wiem, 7 łapek w górę, taka szczęśliwa liczba, bo będzie fajnie, jak będzie 7, takie, wiecie, takie 7 ładne będzie, nie? No. Przechodzimy do filmu i pierwsze pytanie to będzie, ja sobie tutaj jakieś wybiorę, dlaczego chciałeś zrobić diss na Sakacka? Zaczynamy z grubej rury <laughs> dla zasięgów. Dokładnie tak. Chodziło o to, że my tą dramę ustawiliśmy sobie, bo spadały mu zasięgi i chcieliśmy zrobić taką mini dramę, byłoby ciekawiej, no. I miał być diss, ale nie było dissa, bo napisał mi potem w ogóle, żeby tego dissa nie robić, nie? W sensie, no, ja już miałem go gotowego, z teledyskiem nawet był, ale go nie wrzuciłem. No i taki średni był ten teledysk. Byłem niezadowolony z tego teledysku. Oh my gosh, co ja tu zrobiłem? Dobra, pytanie. W następnej części Q&A nie będę mógł odpowiedzieć na to pytanie, więc odpowiem teraz. Kto wygra, Dubiel czy Czaro? W sensie jestem za Dubielem, ale uważam, że Czaro wygra. Niestety. W sensie, no, stety, bo niestety jestem za Dubielem. W sensie za obojga jakoś nie jestem fanem, można tak powiedzieć. No, więc jak wygląda opieka nad Kaziem? Kolejne pytanie, weźmiemy sobie to pytanie od Karoliny, tak na zmianę będziemy robili, bo zadaliście mega dużo pytań. Jak wygląda opieka nad... Zastanawiałem się, czy wam nie nagrać odcinku właśnie z Kaziem, ale muszę wam powiedzieć, że Kaziu jest najprawdopodobniej Kazimierą. No też dla mnie było to naprawdę ciężkie, ciężkie przeżycie, ponieważ ja się dowiedziałem o tym dopiero wczoraj. Porównywaliśmy z montażystką cechy wspólne, jakie ma samica żółwia greckiego do Kazika i mam podejrzenia, że Że obecny Kazik jest niestety Kazimierą. Również stety, bo niestety, ale byłem zszokowany tą informacją i no co, no jest mi niezmiernie przykro. Dobrze, przechodząc do kolejnych części, to też również takie, nie wiem kiedy wy ten film widzicie. Najprawdopodobniej wy ten film widzicie 14, no, ale jeszcze nie wróciliśmy do szkoły, czyli wy, jak widzicie, jest piątek, czyli ostatni dzień zdalnych, bo są hybrydowe chyba, nie? I tutaj jest takie pytanie, czekajcie, jak to pytanie brzmi dokładnie? Czekajcie, bo ja naprawdę się to pogubię. <laughs> Co sądzisz o powrocie do szkół? Ja uważam, że po co? W sensie, no na 2 dni do szkoły. Dosłownie 2 dni. Już by zrobili to zdalne. Naprawdę, no tragedia. Nie, nie, no ja naprawdę uważam, że to głupota. Dobrze. Kolejne pytanie to... Ja muszę sobie tu jakieś wybrać, bo wy tu dużo zadaliście, to trzeba jakieś powybierać. Kupiłeś kiedyś coś z Shein? Nie. <laughs> W sensie... Nie, nie.
Ja właśnie zamawiam.
O, proszę powiedzieć, opisać ten produkt. Produkty z...
To jest strój kąpielowy.
Co? Jeszcze nie przyszedł.
Strój kąpielowy?
Jest dobry?
Nie wiem, bo idzie.
<laughs> Aha. Idzie. Jeżeli chodzi o to, ile czasu już idzie.
No tak jakby nie wiem, <laughs> bo jest zamówiony dzisiaj.
Rozumiem. Przepraszam, cięcie zrobiłem.
Jest zadowolony raczej.
10 dni idzie średnio. No, bo tutaj cięcie zrobiłem, żeby to było łatwo do montażu wysłać, bo no bo 5 minut już tam ta część trwała, więc zrobimy jeszcze taką drugą, mniej więcej taką samą długość i odpowiem jeszcze na parę pytań tutaj.
W Q&A możesz robić po każdym pytaniu, bo i tak muszę to ciąć, żeby dodać tekst.
A no to przepraszam bardzo, trzeba było <laughs> mówić na początku.
Obojętnie.
Dobrze, nagrałem 4 minuty, teraz będę robić tak, jak mówisz. Dobrze. Kolejne pytanie to co uważasz o shipie Janek i X kamerzystka? Uważam, że jest nieprawdziwy i uważam, że
A ja uważam, że jest obrzydliwy.
tak, jest obrzydliwy, naprawdę jest obrzydliwy. Uważam, że hej, jeżeli nie wiecie, kto to jest, to starego kanału nie znacie.
No bo tam właśnie była taka pewna dziewczyna, z którą nagrywałem niesamowite produkcje.
O ognistych włosach.
Co?
O ognistych włosach.
<laughs> O ognistych włosach niczym płomień ognia, ogniu, jak się mówi. Dobrze, nieważne jak się mówi, ale były to niesamowite produkcje typu rozwalamy domek na drzewie, w sensie takie ustawione. No, wiecie, o co chodzi. Dobra, tutaj jest pojedynczy komentarz, ja wam napisałem w ogóle, żebyście zadawali, że jak zadacie 10 pytań, to dostaniecie serduszko i tutaj jest taki pojedynczy komentarz. W sumie nie wiem, co to jest za komentarz od Bartosza. Dziękuję za pytanie. Trzeba było więcej zadać, to byś miał serduszko. Jaką chciałbyś mieć fryzurę? Jaką chciałbym mieć fryzurę? To dziwne, nie wiem, czy tu się da wkleić zdjęcie. Da się wkleić zdjęcie, montażystka?
Tak jak w Światowym Janku. Da się.
Okej, no to teraz macie zdjęcie chyba na ekranie, nie wiem, jak to będzie działało. Kolejne pytanie, dlaczego nie było specjalu na 200 i na 300 subów?
No po prostu nie nagrywasz na tym kanale i po co masz robić specjal, skoro jakby tego kanału nie używasz?
Ale <laughs> nie wiem, co powiedzieć, bo 200 subskrypcji było chyba jak jeszcze nagrywałem, bo to było szybko dosyć. Nie wiem, kiedy to było. W maju?
A wtedy jeszcze nie wiedziałeś, co to specjal. <laughs>
Ale nagrywałem na 100.
Nie wiem. Może już zaczynałeś powoli myśleć o zakończeniu.
Na 300 nie. Uznajmy, że nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
Albo wiem dlaczego, bo nie miałeś pomysłu, żeby zrobić i nie było jakiegoś super pomysłu na to.
Się nagrywa. A wiem.
No bo nie miałeś pomysłu.
Nie miałem pomysłu.
Taka prawda.
<laughs> Uznajmy, że to jest moje zdanie. Pytanie dotyczące dosyć ciebie. <laughs> Montażystka ma na imię Ula, prawda? Nie wiem, Natalia, czy ty pod głazem mieszkasz?
Potwierdzam. Mam tak w dowodzie. Nie, nie mam tak w dowodzie, mam Urszula w dowodzie.
Aha, ale to jest zdrobnienie. Natalia, mamy takie coś jak opis. Pod każdym filmem jest taki sam opis i generalnie patrz. Jak masz na dole filmu, nie? Ja teraz was nauczę wszystkich. Wszystkich was nauczę. Czekajcie, ja na komputerze nawet pokażę. Będzie super.
Dobra, jakby
Tutaj było coś niestosownego, to najmocniej przepraszam.
<laughs>
Patrzcie, jesteśmy pod tym filmem, gdzie zadawaliśmy te pytania, nie? Bo ja sobie tutaj podglądam te pytania. I patrzcie, tutaj macie opis i jak nie macie rozwiniętego tego opisu, to macie, nie wiem, jakiś pokaż więcej, jakąś taką strzałkę w dół i klikacie po prostu. No i tutaj macie opis cały. Nie wiem, już jakiś opis, tu mam, wiecie, że 5 łapek w górę, żebyście wbili. Tutaj mam napisane na przykład, nie wiem, kto robił poszczególne rzeczy w tym kanale. Tutaj macie sprzęt, który nagrywam, tutaj macie jak nagrywam moje piosenki. Tutaj macie, jeżeli jesteście zainteresowani, czy nagrywam gdzieś jeszcze, to tutaj macie właśnie też pokazane to wszystko. Coś o mnie i tutaj macie napisane, że filmy są codziennie o 16 i macie na samym szarym końcu Instagram <laughs> montażystki. <laughs>
Krótko mówiąc, Janek się wkurzył, że nie przeczytaliście opisu.
No i patrzcie, i tutaj macie, <laughs> tak, bardzo się wkurzyłem. I tutaj macie stronę do Instagrama, która was przenosi. Macie tutaj Ula podłoga #1. No i jak zaklikniecie tego linkacza, to przekieruję was na... Czekajcie, ja tutaj zasłonię, żebyście zdjęć nie widzieli, bo musicie wbić, żebyście widzieli. No i tutaj macie Instagram i no jest napisane, że Ula, nie? Więc Janek Poradnik #1. Przechodzimy do kolejnego pytania i znowu mam pytanie, które w sumie było, które było poruszone w tym filmie. Jeżeli nie widzieliście, to jak mi się będzie chciało, to wam dam tu kartę. W sensie postaram się wam dać tu kartę. Nie obiecuję, ale mówiłem w tym filmie o tym, żebyście nie mówiłem, co ja gadam w ogóle, ale poruszyliśmy z montażystką temat o Teamie X nowym i ja się na ten temat nie wypowiadałem, ale montażystka powiedziała właśnie, że on jest taki średni i tutaj mamy pytanie, stary team czy nowy Team X?
Średni to bardzo delikatnie powiedziane.
Delikatnie. Zobaczymy sobie. <laughs> W sumie zobaczmy, co dzisiaj nagrali. Jestem naprawdę ciekawy, jakim kreatywnym pomysłem nas dzisiaj zadziwili.
Ty jesteś na bieżąco, ja w ogóle ich nie oglądam, bo uważam, że to jest następstwo życia. W sensie
Ja też ich nie oglądam. Tylko patrzę, jakie filmy mają. Musieli to zrobić, było ciężko. Musiał wejść. Porwali widzów. Nie wiem.
porwali widzów. Dobrze tego TVP nie było.
Nieważne, ale mamy tutaj właśnie dosyć kreatywne pomysły. <laughs>
Ja uważam, że oni bardzo zasługują i mają... Oni są połączeni tylko papierem.
Promują to, czego nie mają. Strasznie ja tego nie lubię.
No tak, robią to, czego nie mają. Ale czekaj. Ale widać bardziej w nich przyjaźń niż w tym starym. Bo w tym starym to w ogóle jakoś dziwnie było.
Co ty? Gdzie tam jaka przyjaźń? Oni teraz wiedzą, że tam się rozstali, więc teraz się bardziej kryją.
<laughs> Nie no, nie. Aż tak źle to nie wygląda. W sensie w pierwszym było lepiej.
Ale na jakimś filmie w ogóle była wpadka i tam był dokument i ktoś ten dokument w ogóle przygooglał i w ogóle fragment filmu pokazał, gdzie było napisane, co mają codziennie zrobić i tam była ta lista, co mają zrobić i tam było takie, że losują kołem i że losowali tak długo, aż nie wylosują Malediwów. No.
To przykre jest.
No bardzo przykre.
W ogóle były jakieś tam dowody niby, że ten, że na te kraje, które oni tam wymienili, to w ogóle biletów nie było, bo jest <laughs> koronawirus. Nie mogę mówić, bo YouTube film się przyczepi i nam usuną. Wiecie, o co chodzi. Jak nie wiecie, to mieszkaliście pod głazem przez 2 lata. I ostatnie pytanie, które ujrzycie na tym odcinku, to czemu nie robisz daily na starym kanale? Chciałem zacząć wszystko na nowo, bo tam było staro, tam był stary content, ja nie chciałem to oddzielić, wiecie. Dam wam przykład, taki piękny przykład naszej religii, chrześcijaństwa. Jest Stary Testament i Nowy Testament. No i do tego można idealnie to porównać. No i Stary Testament przecież trzeba...
Nie, ale no jakby to wyglądało, jak tutaj rozwalasz, chodzisz po jakichś tych opuszczonych chatach, a potem nagle nagrywasz vloga. Albo
No właśnie, jakby to wyglądało? No, tragicznie by to wyglądało. Rozwala spinnera na jednym filmie, a nagle nagra Minecrafta dla młodszych. Dziwne. Więc to by było na tyle. A nie, pożegnam się w następnym klipie, bo chcę montażystce ułatwić robotę. A więc to by było na tyle. Chciałem takie jakieś kreatywne zrobić, ale nie umiem. Więc zróbmy coś takiego. <laughs> Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jest już ciemno, burza jest. O mój Boże. Wy tego nie widzicie, ale są mega czarne chmury. Widać? Czarne są. Są czarne jak smoła. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Koniecznie zostawcie łapkę w górę wraz z subskrypcją na moim kanale.
powiedz buziaczki na koniec.
O, buziaczki.